To jest program, który jest konsultowany, a zatem nie ma tutaj rozwiązań definitywnych, nie ma tutaj kwestii, które należy traktować jako już zaklepane, załatwione i zdecydowane. Program Szczecin dwa tysiące dwadzieścia jest rozpatrywany w czterech aspektach. Oczywiście to wszystko jest oparte o strategię miasta Szczecina, ale te aspekty funkcjonalne, możemy powiedzieć, to praca, ponieważ to jest to, co interesuje mieszkańców w pierwszej kolejności. Edukacja, bo ten, kto ma już pracę, a ma dzieci, to myśli o wyedukowaniu tych dzieci. Otoczenia, więc ta przestrzeń, w której się porusza, znajduje, z czego korzysta w mieście od dróg, począwszy poprzez obiekty sportowe, kulturę, no wszystko to, co jest nam potrzebne, rekreację do tego, żeby funkcjonować i uważać, że żyje się w dobrej przestrzeni, jaką mam nadzieję jest Szczecin. I czwarty komponent to współdecydowanie, a więc zaangażowanie mieszkańców w proces decyzyjny o tym, co się dzieje w mieście, jak się dzieje, jak są pewne kwestie rozwiązywane. To też jest bardzo ważne i zależy nam na tym, żeby jak największa liczba mieszkańców w tym procesie brała udział. Moduł praca. Potrzebujemy aktywnych działań związanych z branżą morską i logistyczną, bo to jest nasz atut. Dlaczego to podkreślam? Podkreślam dlatego, że my dzisiaj widzimy wyraźnie, że możemy osiągać sukcesy w tych branżach i przestrzeniach, w których konkurencja jest ograniczona. I tak jak dzisiaj ktoś chce wybudować fundamenty do elektrowni morskich wiatrowych, które ważą tysiąc ton, to nie jest w stanie ich zbudować w Krakowie, we Wrocławiu, w Poznaniu, w Lublinie czy w Warszawie. Musi to robić nad wodą, a więc jego możliwości ograniczają się do Szczecina, Świnoujścia, Gdyni i Gdańska tak naprawdę. Więc to jest nasz atut i to powinniśmy wykorzystywać. Powinniśmy w dalszym ciągu wspierać mocno rozwój przedsiębiorczości lokalnej, bo to jest bardzo pożądane. No i oczywiście wsparcie rozwoju sektora nowoczesnych usług. Tu Państwu chciałem pokazać najważniejszą inwestycję drogową miasta Szczecina, która jest świadomie pokazywana w module praca, dlatego że środki finansowe pochodzą, z, które chcemy pozyskać z Unii Europejskiej, pochodzą z tak zwanych środków na porty, a więc na dostęp drogowy do portu w Szczecinie. Z tych samych środków, w których została zrealizowana ulica Struga. To jest, całe przedsięwzięcie jest warte, jak Państwo tam widzą, blisko trzysta milionów złotych, a składa się z następujących rozwiązań. To jest przebudowa ulicy Celnej i ulicy Energetyków, przebudowa dróg lokalnych na Łasztowni, skrzyżowanie Energetyków i Świętego Floriana w formie dużego nowego ronda, budowa mostu kłodnego i układu komunikacyjnego pod trasą zamkową. To jest cały układ drogowy na Łasztowni, drogi do portu rybackiego Gryf i przygotowanie się do włączenia Wyspy Grodzkiej i połączenia trwałego, bo w tej chwili budujemy pierwszy most, który będzie mostem zwodzonym, lekkim, ale tam się pojawi jeszcze jeden most, później bardziej na północ, który będzie tym głównym mostem transportowym na wyspę.
Kolejny element tej modernizacji to estakada pomorska, jej przebudowa, wzmocnienie do wyższych nośności. To jest budowa ronda pod estakadą, to jest budowa ulicy Górnośląskiej, ulicy Basenowej, a więc ulic bezpośrednio dojazdowych do portu. I element już też wybitnie portowy to są łącznice, które tutaj są przy Odgdańskiej i Rybnickiej i budowa ronda na ulicy Hryniewieckiego wraz z przebudową całej ulicy i remont ulicy Kujota, więc mielibyśmy cały układ drogowy do portu przebudowany. Kolejny element, który jest bardzo ważny, to jest tworzenie warunków dla rozwoju przedsiębiorczości lokalnej. I tutaj mamy bardzo dobry, wydaje się, pomysł Parku Dąbie. Otóż przychodzą do nas mali przedsiębiorcy, drobni przedsiębiorcy, którzy zatrudniają po parę, paręnaście osób, potrzebują tereny o powierzchni tysiąca, dwóch, trzech tysięcy metrów, chcą postawić jakieś hale, obiekty przemysłowe. Nie mają miejsca w Szczecinie. Trudno jest takie miejsce znaleźć. Dlatego właśnie na lotnisku Dąbie po zmianie położenia pasa startowego, tutaj to jest ta działka właśnie, chcielibyśmy przygotować siedem i pół hektara, właściwie prawie osiem hektarów gruntów i zaproponować je właśnie takim firmom jako pewien pilotaż. Tam może wejść dziesięć do piętnastu firm. Gdyby to się udało, to moglibyśmy kolejne takie tereny przygotowywać w mieście i one byłyby do wykorzystania właśnie dla tego typu przedsiębiorców. Tego dzisiaj brakuje. I edukacja, myślę, to za co miasto odpowiada, a co też jest wyjściem naprzeciw oczekiwaniom rynku pracy, bo przecież nasze szkoły przygotowują te podstawy do później realizacji różnych zadań zawodowych i do studiowania na uczelniach. To są działania, które podejmujemy w tej chwili albo już jakiś, od jakiegoś czasu realizujemy, które, które mają ten standard edukacji w Szczecinie poprawić. Myślimy o programie nauk ścisłych, rozszerzający obowiązującą podstawę programową. Chodzi tutaj szczególnie o matematykę, fizykę, informatykę, biologię i chemię. I już takie programy w zakresie matematyki i fizyki są realizowane w Szczecinie. Natomiast będziemy poszerzali to o kolejne szkoły, o kolejne podmioty, które będą chciały zaangażować się w ten, w ten projekt. Tu chciałem pokazać system dwujęzyczności też w Szczecinie, który już funkcjonuje. Otóż tym systemem od przedszkola po szkoły ponadgimnazjalne objętych jest pięć tysięcy dwieście trzydzieści dziewięć uczniów na dzisiaj. To jest ponad dziesięć procent, znacznie ponad dziesięć procent, około dwanaście procent wszystkich uczniów szkół publicznych w naszym mieście. I to myślę, że jest efekt jeden, wynik jeden z najlepszych w kraju, dlatego że ja nie znam miasta, w którym, dużego miasta, w którym powyżej dziesięciu procent dzieci uczyłoby się w systemie dwujęzycznym w publicznej szkole. Więc to oznacza, że kwalifikacje językowe będą z każdym rokiem w Szczecinie rosły. Otoczenie, czyli zakończyliśmy jakby tą część związaną z edukacją. Jako przykład tylko pokażę, to są dwa obiekty, które chcielibyśmy zmodernizować w tej nowej perspektywie, czyli stadion piłkarski. Tutaj mamy amfiteatr w Szczecinie, który chcemy przebudować, zakładając nowy dach już na całą widownię, tak żeby służył mieszkańcom również podczas niepogody. Tutaj mamy Willę Lenza i Centrum Kultury Technicznej przy Muzeum Techniki i Komunikacji na Niemierzyńskiej. Budowa bazy turystyki żeglarskiej na Wyspie Grodzkiej. W tej chwili budujemy tutaj ten most i te dwie mariny. Projekty, które są zgłaszane przez Radę Osiedla, bardzo ciekawe. Tutaj mamy scenę przy Teatrze Lech Pleciuga, skwer Gałczyńskiego, Plac Batorego, na dole z piękną fontanną, park rekreacyjny przy ulicy Popiełuszki. No i myślę, że też ważne są dla nas wszystkich inwestycje drogowe. Jesteśmy na autostradzie poznańskiej tutaj, tak? Czyli mamy mosty i chcemy przebudować cały układ komunikacyjny tutaj w rejonie Podiuch, budując duże rondo, nitki nowej jezdni, drugi, drugą nitkę mostu i doprowadzić do tego, że ten układ komunikacyjny będzie bardziej, bardziej czytelny i oczywiście sprawniejszy w obsłudze, w obsłudze mieszkańców. To jest droga krajowa, więc chcemy pozyskiwać środki centralne na ten cel i uważamy, że ponad sto milionów złotych powinniśmy tutaj zainwestować. Trasa północna. Jesteśmy w tej chwili, kończymy realizację zadania tutaj tej litery T. Następny etap to jest budowa już właściwie do granic prawie że miasta, ulicą Ostoi Zagórskiego. Ważne połączenie komunikacyjne, ponieważ będzie to pierwsza droga dwupasmowa łącząca Police ze Szczecinem. Do tej pory wisimy na szosie polskiej, wisimy na Głębokim i to są drogi, które nie są wydolne, szczególnie w kontekście zakładów chemicznych Police i transportu przemysłowego, który się stamtąd odbywa. Obwodnica śródmiejska naszego miasta to jest wizualizacja, proszę Państwa, układu komunikacyjnego przy ulicy Wojska Polskiego, więc jak Państwo tutaj wjeżdżacie czasem od strony papieża Pawła szóstego, tak, to tak będzie wyglądał ten układ komunikacyjny z koleją, z dwupoziomowym skrzyżowaniem, które liczymy, że sfinansujemy również w tej nowej perspektywie unijnej i będziemy tą drogą zmierzali w kierunku ulicy Mickiewicza, więc takie są nasze plany. To jest przykład rozwiązania komunikacyjnego na Głębokim. Też ważny punkt łączący tutaj kierunek Police, tutaj kierunek Dobra i rondo, które pozwoli nam no, sprawnie obsługiwać komunikacyjnie to, to miejsce. Przebudowa Placu Zwycięstwa. Tu powstanie przy Kościele Garnizonowym nowy układ przystankowy, przystanek zintegrowany, gdzie będą również autobusy wjeżdżały, podobnie jak to się dzieje na Bramie Portowej. To się sprawdza, pasażerowie są z tego zadowoleni. To jest szybki tramwaj, który w tej chwili jest realizowany na odcinku do pierwszej pętli Turkusowa. To jest pętla, która będzie na ulicy Turkusowej i skąd będą odjeżdżały też autobusy w kierunku Płoni, w kierunku Wielgowa, czyli dzisiaj te, które jeżdżą z basenu górniczego. Czyli będzie mniej autobusów na basenie górniczym, prze-, przeniesiemy trochę ciężar dalej, wyprowadzając za mosty. To jest Szczecińska Kolej Metropolitalna, projekt, który ma ogromne szanse na realizację. Dostaliśmy środki finansowe na studium wykonalności z budową fragmentu w Policach odcinka, bo dzisiaj kolej nie dojeżdża do osiedla w Policach, więc musimy to, ten problem rozwiązać i to będzie alternatywne uzupełnienie dla transportu tramwajowego i autobusowego w ramach szczecińskiego obszaru metropolitalnego. Ponieważ na tory Unia nie żałuje pieniędzy, więc tutaj jesteśmy pewni, że to będzie finansowane. I to jest przykład jednego z przystanków. Wybraliśmy go dlatego, że to jest przystanek S P N T, Szczeciński Park Naukowo-Technologiczny. Jak Państwo jadą tutaj, e, ulica Arkońska-Niemierzyńska, tak? Tutaj Pawła szóstego z tej strony, wiadukt i taki plac pozostał pusty po remoncie. Niektórzy pytali, dlaczego tam nic nie ma. No nie ma dlatego, że tam będzie właśnie przystanek, e, przystanek kolejowy i tu będzie można sobie spokojnie wsiąść do pociągu, który będzie elementem Szczecińskiej Kolei Metropolitalnej. No i element współdecydowania, jako ostatni chciałem Państwu pokazać. To jest próba zaangażowania mieszkańców w decydowanie o tym, co się dzieje w Szczecinie. I tu mamy parę takich projektów. Jedne to są związane z, z inwestycjami rad, rad osiedli, z budżetem mieszkańców Szczecina, z rozwojem konsultacji społecznych. To jest bardzo ciekawy program Urząd Non-Stop, a więc eksperymentujemy różne godziny funkcjonowania urzędu. Mamy taki system noc w urzędzie umowny, tak, który pozwala nam do wieczora załatwiać sprawy w urzędzie. W tej chwili testujemy jeden dzień w tygodniu ten urząd otwarty dłużej. Wybierzemy takie rozwiązanie, które będzie najlepsze w przyszłym roku i, i będziemy z tego, z tego korzystali. Myślimy też o takim programie Alert Miejski, który pozwoli nam przy pomocy urządzeń, takich jak telefony na przykład, zgłaszać wiele e, uwag dotyczących funkcjonowania miasta, jakichś nieprawidłowości i chcemy na to na bieżąco reagować.